Pierwiosnek błysnął ze złotych obsłonek. Za wcześnie, kwiatku, za wcześnie! Jeszcze północ mrozem dmucha, z gór białe nie zeszły pleśnie, dąbrowa jeszcze nie słucha. Przymruż złociste światełka, ukryj się pod matki rąbek, nim cię zgubi śronu ząbek lub chłodnej rosy perełka. Dni nasze jak dni motylka, życiem, wśród, życiem wschód, śmiercią południe. Lepsza w kwietniu jedna chwilka niż w jesieni całe grudnie. I see, where, my mind's eyes, Shakespeare. Zdaje mi się, że widzę. Gdzie? Przed oczyma duszy mojej. Słuchaj, dzieweczko. Ona nie słucha. To dzień biały, w to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam w koło siebie chwytasz? Kogo wołasz? Z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka, nie zwróci w stronę oka, to strzela w koło czyma, to się zami saleje. Coś niby chwyta. Coś niby trzyma, rozpłacze się i zaśmieje. Tyżeś to w nosy? Tu ty, Jasieńku? Ach, i po śmierci kocha. Tutaj, tutaj, pomaleńku, maleńku. usłyszy macocha. I sam ty biały jak chusta. <laughs> Świka się. Ballada do Michała Werszcza. Ktokolwiek że w nowogródzkiej stronie, do płużyn ciemnego boru wjechawszy. Pomnij zatrzymać twe konie, by się przypatrzeć jezioru. Świteś tam jasne rozprzestrzenia łona w wielkiego kształcie obwodu, gęstą po bokach puszczą oczerniona, a gładka jak szyba lodu. Jeśli nocą przybliżysz się dobą i zwrócisz ku wodom lice, gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą i dwa obaczysz księżyce. Niepewny, czy i szklanna spod twej stopy, pod niebo idzie równina, czyli też niebo swoje szklanne stropy aż do nóg twoich ugina. Gdy okoł brzegów przeciwnych nie sięga, dna nie odróżnia od szczytu, zdajesz się wisieć w środku niebokręga w jakiejś odchłani błękitu. jakiś to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica, Brzegami sinej świteź wody idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza daje maliny, on je kwiatki do wianka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc, prawie o jednej porze, pod tym widzą się mu drzewiem. Młody jest strzelcem w tutejszym boże, Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem, skąd przyszła. Darmo śledzić kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocy przepada. Powiedz mi, piękna luba dziewczyno, na co te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój, gdzie są rodzice? Minęło lato, zżukniały liścia i drzysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia Na dzikich brzegach jeziora. Z... ze śpiewu gminnego Od dworu, spod lasa, z wioski Smutno wybiega dziewica Rozpuściła nawet włoski I łzami skropiła lica. Przybiega na koniec łączki, Gdzie w jezioro wpada rzeka. Załamuje białe rączki I tak żałośnie narzeka. O wy, co mieszkacie w wodzie, Siostry moje, świtezianki, Słuchajcie w ciężkiej przygodzie głosu zdradzonej kochanki. Kochałam pana tak szczerze: On mnie przysięgał zaślubić. Dziś księżne za żony bierze: Kry się ubogą chce zgubić. Niechże sobie żyją młodzi, niech się z nią obłudnik pieści. Niech tylko tu nie przychodzi urągać się z mych boleści. Dla opuszczonej kochanki, cóż pozostało na świecie? Przyjmijcie mnie świtezianki, lecz moje dzieci, ach dzieci! To mówiąc, że w nie zapłacze, rączkami oczy zasłoni i z brzegu do wody skacze i w bystrej nurza się toni. W tym z lasu, gdzie się dwór bieli, tysięczne świecą kagańce. Zjeżdżają goście weseli, muzyka, hałas i tańce. O dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, Pobożnie zmówcie paciorek. Tato nie wraca, ranki i wieczory, We łzach go czekam i trwodzę. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory I pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki biegną wszystkie razem Za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem, i zaczynają paciorek. Całują ziemię, potem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego bądź pochwalona najświętsza trójca. Myśl ze śpiewu litewskiego występują cudzy człowiek, dziewczyna, jaś, matka, przyjaciółka tam u niemnowej odnogi, tam u zielonej rozłogi. Co to za piękny kurhanek, Spodem uwieńczon jak wianek, W maliny, cierni i głogi, Boki ma strojne murawą, Głowę ukwieconą w kwiaty, A na niej czeremchy drzewo, A od niej idą trzy drogi, Jedna droga na prawo, Druga droga do chaty, Trzecia droga na lewo, Ja tędy płynę z Wiciną. Pytam się ciebie, dziewczyno, co to za piękny kurchanek? W całej wsi pytaj się, bracie, a cała wieś powie tobie: Maryla żyła w tej chacie, a teraz leży w grobie.